Jeżeli zastanawiasz się nad upadłością konsumencką, w praktyce możesz napotkać kilka barier. Z tego powodu większość klientów decyduje się na skorzystanie z wsparcia prawnika. W tym materiale opowiem Ci, czy naprawdę udział prawnika w procesie upadłości konsumenckiej jest konieczny. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak opowiem o wszystkich barierach czy zaletach postępowania upadłościowego dla konsumentów, to zacznijmy od tego, dla kogo jest w ogóle to rozwiązanie. Tutaj przepisy były kilka razy zmieniane w praktyce. Po roku 2018 upadłość konsumencka jest dla osób, które są niewypłacalne, czyli mają problemy z regulowaniem chociażby jednego swojego zobowiązania przez czas dłuższy niż 3 miesiące, co do zasady. Tam mamy kilka domniemań w zakresie niewypłacalności, czyli tego, czym jest niewypłacalność i kiedy dany konsument jest niewypłacalny. Ale są to oczywiście domniemania, można też gdzieś tam do tego podchodzić elastycznie. Generalnie, jeżeli masz problemy z regulowaniem chociaż jednego swojego zobowiązania jako konsument, no to można przyjąć, że jesteś lub za niedługo będziesz niewypłacalny w rozumieniu definicji prawa upadłościowego. Trzeba też mieć na uwadze, że to jest rozwiązanie dla konsumentów, czyli osób fizycznych, które nie prowadzą działalności gospodarczej. Jeżeli jesteś osobą fizyczną i prowadzisz działalność gospodarczą, no to oczywiście musisz się do tego procesu przygotować, czyli musisz działalność zamknąć i najczęściej znaleźć sobie inne źródło zarobku, na przykład zatrudnić się gdzieś w oparciu o umowę o pracę, czy na innej umowie cywilnoprawnej. Oczywiście upadłość konsumencka nie jest rozwiązaniem dla wspólników spółek osobowych, czy dla spółek prawa handlowego jako takich, czyli dla spółek z o.o., czy spółek akcyjnych, czy prostych spółek akcyjnych. Dla tych podmiotów oczywiście przewidziano postępowanie upadłościowe, ale raczej w trybie upadłości gospodarczej, upadłości przedsiębiorców, o którym mówiłem już w innym filmiku na naszym kanale. Często pojawia się pytanie, jaka jest minimalna wartość długu do ogłoszenia upadłości konsumenckiej. To zależy. W przepisach oczywiście nie ma minimalnej sumy zadłużenia, która musi być osiągnięta, żeby dany konsument mógł skorzystać z tego rozwiązania. Teoretycznie możesz mieć nawet kilka tysięcy złotych zadłużenia, żeby podejść do upadłości konsumenckiej, no ale w praktyce to jest proces, który obejmuje kilka lat, który obejmuje zajęcie wynagrodzenia przez syndyka, który obejmuje sprzedaż majątku, który obejmuje ustalenie planu spłaty. No więc w praktyce to trzeba przeanalizować w oparciu o Twoją sytuację, Twoje zarobki, Twój majątek i Twoje długi. Najczęściej, jeżeli masz kilkadziesiąt tysięcy złotych zobowiązań, no to ogłaszanie upadłości konsumenckiej jest trochę na wyrost. No chyba że jesteś na przykład rencistą i nie możesz w żaden sposób zwiększyć swoich zarobków i swojego wynagrodzenia. To wtedy jak najbardziej warto to rozważyć. Ale w wielu przypadkach ta upadłość jest gdzieś tam trochę pochopnie ogłaszana, bo są też inne instrumenty takie negocjacyjne, czy bardziej takie oddłużeniowo-finansowe, w których można po prostu wyzerować i dogadać się z wierzycielami i wyzerować, tak mówiąc kolokwialnie, swoje długi. Oczywiście je spłacając. Myślę, że nie jest tajemnicą, że od wprowadzenia tej upadłości konsumenckiej w roku 2018 powstało wiele, wiele materiałów, zarówno prowadzonych w formie blogów kancelarii prawnych, czy podcastów, czy wideo. Powstał też jeden bardzo dobry, praktyczny poradnik Ministerstwa Sprawiedliwości dla dłużników zastanawiających się nad upadłością konsumencką, więc zdecydowanie tej wiedzy w przystępnej formie jest sporo. Stąd też, czytając różne, oczywiście rzetelne, materiały i informacje, możesz mieć już pewien obraz co do tego po lekturze tych materiałów, czy upadłość jest dobrym rozwiązaniem dla Ciebie, czy też nie. Oczywiście dobre planowanie jest tutaj kluczem do sukcesu i o wielu negatywnych aspektach upadłości, takich jak na przykład skarga pauliańska czy bezskuteczność niektórych czynności prawnych, no raczej nie przeczytasz na blogach kancelarii, więc jeżeli gdzieś tam takie czynności z tyłu głowy masz i wiesz, że gdzieś tam coś się zadziało, na przykład jakieś zrzeczenie spadku, czy coś, co potencjalnie mogło pokrzywdzić Twoich wierzycieli, no to tutaj warto przeanalizować, ale jeżeli po prostu okoliczności, które były niezależne od Ciebie, okoliczności życiowe związane z Twoją pracą, doprowadziły do tego, że jesteś po prostu niewypłacalny i nie masz w tym żadnej winy, w żaden sposób nie próbowałeś wyprowadzać, ratować, w cudzysłowie ratować majątku, no to możesz wiedzieć, że okej, upadłość jest dla mnie, powinna przejść w miarę bezproblemowo, chcę z tego skorzystać, to jest dla mnie jedyna szansa, no to możesz napotkać drugą barierę. A tą drugą barierą jest to, jak dostać upadłość konsumencką, jak ją uzyskać, jak doprowadzić do tego, żeby sąd stwierdził, że jesteś niewypłacalnym konsumentem i musisz przejść przez proces upadłości. Przede wszystkim musisz złożyć wniosek. Wniosek o ogłoszenie upadłości jest co do zasady prosty, nie wymaga specjalistycznych informacji, ale jest formularzem urzędowym. Został sporządzony przez prawników, specjalistów z zakresu administracji, czy mówiąc wprost urzędników, i nie dla każdego może być czytelny i przystępny. To, że język stosowany przez prawników i przez urzędników jest językiem nie zawsze czytelnym dla zwykłych ludzi, świadczy o tym może chociażby projekt realizowany przez miasto Poznań, Prosty Język, w którym upraszcza się pisma, stosuje się specjalne oprogramowanie w celu upraszczania pism i tutaj jest podobnie. Formularz teoretycznie nie wymaga skomplikowanych informacji od Ciebie, ale sposób jego skonstruowania, wyrażeń i innych twierdzeń, sformułowań, pytań tam uwzględnionych może w pewnych aspektach odstraszać, czy po prostu powodować trudności interpretacyjne, czy co prawidłowo wprowadzić w danej formule rubryce, czyli co prawidłowo wprowadzić w danym miejscu. Jeżeli oczywiście przejdziesz przez to i poprawnie wypełnisz formularz, Razem ze wszystkimi załącznikami. Sąd oczywiście może mieć na tym etapie kilka pytań, czy zobowiązać Cię do uzupełnienia, czy dostarczenia dodatkowych dokumentów. No to oczywiście, jeżeli ten formularz jest uzupełniony i nie ma żadnych braków formalnych, jest to rzeczywiście niewypłacalne, bo to jest jakby ta przesłanka naczelna, to sąd Twoją upadłość powinien ogłosić nawet często bez przeprowadzania rozprawy. Może Ci się już tutaj klarować, że okej, no to skoro tak naprawdę jedyną trudnością jest sporządzenie poprawnie formularza i nie ma potem konieczności stawienia się w sądzie, czy gdzieś tam zeznań na rozprawie, czy innych, no to może Ci się wydawać, że okej, zrobię to sam. Jeżeli jednak zdecydowałeś się zrobić to sam i zaoszczędzić nawet kilka czy kilkanaście tysięcy złotych na obsłudze prawnej, bo Twoja sprawa jest prosta, nie miałeś, nie masz majątku, wiesz, że jesteś pewien, że gdzieś tam nie będzie skomplikowanych czynności skarg pauliańskich, czy bezskuteczności czynności prawnych, czy innych podobnych wybojów po drodze, no to oczywiście możesz stwierdzić, ok, podejmuję ten formularz i spróbuję go wypełnić sam. Jeżeli to będzie dla Ciebie zbyt trudne, to mamy narzędzie, o którym opowiem za chwilkę. Bo samo przygotowanie formularza to nie jest też trochę tak, że korzystając z pomocy profesjonalistów, ci profesjonaliści wszystko pozyskają za Ciebie. Nawet w naszej kancelarii jest tak, że większość danych klient musi nam dostarczyć. Przykładowo o swoich wydatkach, o swoich zobowiązaniach, o ostatnich czynnościach prawnych, o posiadanym majątku czy o opisie sytuacji życiowej. To nie jest tak, że podpiszesz pełnomocnictwo i ktoś zrobi wszystko za Ciebie. Większość danych, dokumentów, informacji będziesz musiał zebrać sam, bo tylko Ty wiesz, jakie masz zobowiązania, gdzie masz zobowiązania i co się zadziało w Twojej sytuacji życiowej, że musisz z upadłości skorzystać. Oczywiście jesteśmy wsparciem w tym, żeby to poprawnie opisać i wskazać Ci poszczególne zagrożenia, ale dokumenty i tak musisz zebrać sam. Więc jeżeli i tak już część pracy musisz, niezależnie od tego, czy korzystasz z pomocy kancelarii pełnomocnika, czy robisz to sam, no de facto skompletować sam, to może warto czasem jest podjąć też ten trud i ten formularz przygotować osobiście. Jeżeli formularz uda Ci się przygotować i gdzieś tam nie masz tej wątpliwości, no to jest też oczywiście kolejny rodzaj potencjalnych problemów, no czyli osoba, która faktycznie zweryfikuje Twoją sytuację, czyli syndyk i jego działanie. On oczywiście musi to zrobić, jest powoływany i działa na podstawie prawa upadłościowego. O tym, kim jest syndyk, tłumaczyłem również w innym materiale, więc zachęcam Cię do jego obejrzenia, jeżeli to budzi Twoje wątpliwości. No ale mówiąc wprost, syndyk nie reprezentuje Ciebie, tylko reprezentuje masę upadłości, więc pośrednio Ciebie, pośrednio Twoich wierzycieli, ale głównie jego interesem jest to, żeby zlikwidować cały Twój majątek, sprzedać go, no i w maksymalnym możliwym stopniu zaspokoić wierzycieli i również zaproponować sądowi dla Ciebie plan spłaty.
Na tym etapie faktycznie możesz wymagać takiej pomocy prawnika lub doradcy, który gdzieś tam wyjaśni Ci, dlaczego plan spłaty jest taki, na jakich kryteriach się opiera, czy syndyk podejmuje takie działania zgodnie z prawem, czy nie. Tutaj jak najbardziej taka konsultacja czasami jest potrzebna, ale na samym etapie ogłaszania upadłości myślę, że tutaj główną taką barierą jest samo to przygotowanie wniosku. I teraz, jeżeli masz już pewien obraz, wiesz już, że upadłość jest dla Ciebie, tak, chcesz z tego rozwiązania skorzystać, to musisz wiedzieć, że formalnie w przepisach nie ma żadnego wymogu, żeby reprezentował Ciebie radca prawny czy adwokat. Teoretycznie, a nawet i praktycznie, wniosek o ogłoszenie upadłości możesz sporządzić, podpisać i wysłać do sądu sam. Czy to jest skuteczne, czy nie? No jeżeli wniosek przygotujesz dobrze samodzielnie, poświęcisz naście czy 10 godzin na to, żeby te dokumenty zebrać czy opisać i wyślesz ten wniosek według Twojej najlepszej wiedzy, no to to może być skuteczne i możesz również uzyskać upadłość konsumencką. Nie musi Twojego wniosku podpisać radca prawny czy adwokat. Wymóg tego, żeby reprezentował Ciebie radca prawny czy adwokat, jest w bardzo wąskiej kategorii czynności, czyli na przykład w skardze kasacyjnej do Sądu Najwyższego. Tak? To tam wtedy jest to opisane wprost, że Twoje pismo czy Twoja skarga musi być podpisana przez radcę prawnego czy adwokata. W zwykłej upadłości konsumenckiej takiego wymogu nie ma, więc teoretycznie i praktycznie możesz zrobić to sam, tylko musisz przede wszystkim być przekonany, że jest to rozwiązanie dla Ciebie, wiedzieć, że Twoja sprawa jest prosta i nie ma żadnych komplikacji takich związanych z majątkiem, które mogą po drodze trochę narobić problemów. No i przede wszystkim mieć dokumenty i swoją sytuację w miarę uporządkowaną. Jeżeli spełniasz te trzy kryteria, to możesz skorzystać z naszego narzędzia, która pomoże Ci przygotować formularz wniosku o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Wniosek i całe to narzędzie jest tworzone w oparciu o sztuczną inteligencję, która też pomoże Ci przygotować sam formularz. Jest oczywiście opracowane przez prawników, doradców restrukturyzacyjnych, radców prawnych, adwokatów, którzy gdzieś tam specjalizują się w tym prawie upadłościowym i przeprowadzili procesy upadłościowe konsumentów. No i przede wszystkim jest stworzony w oparciu o naszą praktykę jako Twój Prawnik 24 kilku tysięcy konsumentów, którym skutecznie udało nam się pomóc w tym procesie. W trochę innej formie niż dotychczas, ale generalnie stworzyliśmy takie narzędzie, które no de facto może pomóc Ci w takiej najprostszej sprawie większość formalności dopełnić po prostu samodzielnie. Bo nie ukrywajmy, że nakład pracy radcy prawnego czy adwokata odpowiedzialnie z tym związana, no to ona oczywiście jest szacowana na kilkanaście co najmniej roboczych godzin, no to też to wynagrodzenie wtedy no nie jest małe w większości przypadków. Jeżeli masz wyzwania finansowe i na przykład nie możesz sobie pozwolić na kilka tysięcy złotych na obsługę prawną lub też sprawa jest prosta i wiesz, że możesz poświęcić ten czas samemu i ogłosić upadłość samodzielnie, przygotować dokumenty samodzielnie, no to oczywiście zachęcam Cię do zapoznania się z tym narzędziem. Oczywiście mamy tam pewien test, który będzie determinował, czy to jest rozwiązanie dla Ciebie, czy też nie. Oczywiście na każdym etapie, jeżeli będziesz miał wątpliwości, możesz skorzystać ze wsparcia i konsultacji prawnika. I oczywiście to rozwiązanie umożliwi Ci przygotowanie wniosku poprzez wyjaśnienie praktyczne kluczowych kwestii dla samego wniosku, które dla nas prawników, którzy specjalizują się w upadłościach i w restrukturyzacjach, są oczywiste, ale dla Ciebie jako dla osoby fizycznej, dla której to jest prawdopodobnie formularz, który wypełnisz pierwszy i ostatni raz w życiu, no to może wcale takie oczywiste się nie wydawać. Tak jak mówię, to narzędzie pomaga Ci w dopełnieniu tych pierwszych formalności. Jeżeli masz wątpliwości, czy w ogóle upadłość będzie rozwiązaniem dla Ciebie, warto jednak skonsultować się z ekspertem, bo tak jak powiedziałem na początku, dobre planowanie jest tutaj sukcesem. Jeżeli jednak wiesz już, że to jest rozwiązanie dla Ciebie, warto się przynajmniej z nim zapoznać, bo może naprawdę pomóc Ci w tym, żebyś szybko, sprawnie i maksymalnie efektywnie kosztowo uzyskał upadłość konsumencką. Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego materiału. Zachęcam Cię do subskrybowania oraz zostawienia polubienia. Dziękuję, cześć.